Pozwólcie, że smerfnę wam opowieść barwną o złoliściu, co podle w życie smerfów wtargnął. Smerfnąłem ten wiersz, by podzielić się nią z wami. Dodatkowo opatrzyłem go smerfnymi obrazkami. W spokojnej wiosce, gdzie chata stoi przy chacie, żyją sobie smerfy. Zresztą pewnie nas znacie. Mamy papę Smerfa, co rządy mądrze sprawuje, i smerfetkę, której czasem nikt nie dorównuje. Jest też Pracuś, Lasuch, Zgrywus i innych bez liku. Nie wymienię ich wszystkich w tym krótkim wierszyku. Daleko za wioską, gdzie zapuszczać się trwoga, stoi stara ruina. Dom naszego wroga. Jest nim zły czarownik, noszący czarne szaty. Mieszka w tej ruderze z kociskiem kosmatym. Nosi buty czerwone, chyba dość niewygodne. Do tego zdaniem krawca kompletnie niemodne. Mowa, rzecz jasna, o Gargamelu zuchwałym. Smerfnąłbym go w nos, gdybym nie był tak mały. Wszystkie jego myśli krążą wokół jednego. Chce smerfnąć biedne smerfy, by stworzyć coś cennego. Tym razem wysmerfował, chyba spod poduszki, starożytną recepturę na dorodne gruszki? Nie, nie gruszki. Poczekajcie chwilę. Starożytną recepturę na stworzenie legendarnej, niezwykle niebezpiecznej, trującej rośliny. Tak. I tak oto wysmerfował, czytając stare zapiski, tę niebezpieczną roślinę. I wkrótce było po wszystkim. Papa Smerf wyczuł groźbę i zaczął się stresować. Smerfy nam zaginęły. Musimy je ratować.
A, jesteś, osiłku.
Czołem, papo Smerfie! Pracuś poprosił mnie, żebym się z tobą spotkał. Założył mi na plecy jakieś dziwne urządzenie. Nazwał je smerfizatorem.
Tak, to jego nowy smerfny wynalazek. Dzięki niemu będziesz mógł uleczyć skażone rośliny, które zasmerfowały wioskę. A może i wysmerfować zaginione smerfy.
Mam taką nadzieję.
Ale Pracuś wspomniał, że ten sprzęt potrzebuje zbiornika.
I dlatego cię wezwałem. Bez niego nie będziesz w stanie poprawnie używać smerfizatora. Ten zbiornik to kwiat, który ostatnio badałem. Smerfniesz go, jeśli pójdziesz dalej tą ścieżką. Wygląda na to, że rozwinął odporność na infekcję.
Myślisz, że to rozwiąże nasz problem?
Miejmy nadzieję, że tak. A skoro mowa o smerfizatorze, masz zaszczyt być pierwszym smerfem smerfującym ten wynalazek. Ale chcę się upewnić, że nosząc go na plecach, nie opadniesz z sił.
Papo Smerfie, jestem najsilniejszy i żaden smerfizator tego nie zmieni. Ale mogę trochę poćwiczyć, jeśli smerfujesz, <laughs> że to konieczne.
Tak smerfuję, osiłku. Ostrożności nigdy za wiele. Wysmerfowałem dla ciebie krótki tor. Zaczynajmy. Udaj się do farmera. Smerfuję nad rzeką. Zanim smerfniemy dalej, upewnijmy się, że smerfizator nie ogranicza ci swobody ruchu.
I hop! Jest!
No, smerfa, osiłku, jesteś wreszcie! Papa Smerf polecił mi przeprowadzić mały test, by mieć pewność, że smerfnie wykonasz misję.
Wiem, farmerze. Co mam zrobić?
Smerfnij głową w górę i spójrz na szczyt klifu. Ktoś do ciebie smerfuje.
Tam, na górze, to smerfetka. <laughs> Jest taka smerfna.
Super!
Dobra, czas na skoki. Hop, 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 świetnie! Jest tu więcej skażonej trawy. Nie mogę się doczekać, aż ją wyleczę.
To jest tor do skoków? Mogę go smerfnąć ze związanymi rękami.
Hej, osiłku! Co tu smerfujesz?
Szukam dziwnego kwiatu, który ma pomóc usmerfować skażenie.
Ach tak, Papa Smerf wspomniał nam, że ma dla ciebie małe wyzwanie. O, podobno testujesz nowy wynalazek Pracusia.
Tak, smerfizator. Uczę się z niego korzystać. Smerfuję co mogę, żeby to opanować.
Lepiej porządnie poćwicz, bo będziesz musiał przeskoczyć na drugi brzeg tamtej rzeki.
Uważaj, żebyś nie smerfnął do wody.
Bez obaw, umiem pływać.
Nie wątpię, osiłku. Ale jeśli smerfniesz do wody, ciężar smerfizatora może cię pociągnąć na dno.
A, i to będzie koniec twojego smerfowania.
Będę uważał. Jest kwiat! To na pewno ten właściwy. Nie wydaje się chory. Musi być odporny. Powinienem być w stanie wskoczyć na ten wielki grzyb. Nareszcie wioska! Nie mogę się doczekać, aż pokażę wszystkim ten kwiat. Na pewno jego widok podniesie ich na duchu. Widzę w oddali ten kwiat. Muszę iść dalej. Jupi! Haha! Uwielbiam skakać! Nie ma lepszego sposobu na smerfną sylwetkę. Lepiej, żebym nie spadł. Mam kwiat. Misja wykonana. Jestem najlepszy, nawet ze smerfizatorem na plecach. Dobra, pora smerfować do wioski.
Muszę smerfnąć ten kwiatek do papy Smerfa i pracusia. I to szybko.
No hej, wszystko smerfnie?
Pracusiu, mam tu magiczny kwiat. Papa Smerf chciał, żebym ci go przesmerfował.
Dzięki, osiłku. Nareszcie dokończę budowę smerfizatora.
Jesteś pewien, że to będzie działać?
Pewnie, papo Smerfie. Czeka cię wielka niespodzianka. Pożegnamy się ze skażeniem, a do tego będziesz mógł dotrzeć do wszystkich miejsc w wiosce, które wcześniej były niedostępne.
Mam nadzieję, pracusiu, że ta niespodzianka będzie dobra. Pamiętasz, co się stało, gdy zbudowałeś roboty?
Osiłek ma rację. Czasami smerfujesz z wynalazkami, które wymykają ci się spod kontroli.
O, nie bądź takim pesymistą. Smerfizator to mój najbardziej udany wynalazek. I najskuteczniejszy. Przysięgam na Smerfa.
Nie mogę się doczekać, aż zobaczę go w akcji. Musimy raz na zawsze smerfnąć to skażenie.
Potrzebuję kilku minut, żeby zamontować zbiornik. No i proszę, gotowe, osiłku.
Idź uleczyć skażoną trawę w wiosce i wróć tu, kiedy skończysz.
O, cześć! Jak leci?
Dobra, przetestuję smerfizator na skażonej trawie.
O, czas się przywitać.
Niech to! Spray leczniczy się skończył. Zbyt szybko go zużyłem. Zbiornik jest pusty. Muszę poczekać, aż się napełni. Skończyłem, papo Smerfie. Wysmerfowałem wszystkie skażone rośliny. Smerfizator okazał się bardzo skuteczny i łatwy w obsłudze.
Mój wynalazek spisuje się na medal, a nie mówiłem? Tak przy okazji, smerfizator kryje w zanadrzu jeszcze wiele niespodzianek. Kiedy opuścisz wioskę, miej oczy szeroko otwarte. Jeśli przyniesiesz mi materiały, będę mógł ulepszyć smerfizator. Przygotuj się na niemałe zdziwienie.
Dobrze, pracusiu.
Będę się rozglądał.
W porządku, moje smerfy, ale mamy jeszcze wiele do zrobienia. Zaginęło kilka kolejnych smerfów. Ostatnio widziano je, kiedy zmierzały w stronę tamy.
Mam nadzieję, że nie zniknęły jak pozostałe.
Osiłku, musisz się temu przysmerfować, ale bądź ostrożny. Teren wokół tamy jest skażony.
Użyj smerfizatora, żeby się tam dostać. To szansa na przetestowanie mojego wynalazku w terenie.
Możesz na mnie liczyć. Znajdę zaginione smerfy, a te skażone rośliny niech lepiej uważają.